Witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku y, zrobimy ogórki, no dla mnie ogórki bardzo wyjątkowe i będą to ogórki dla tych, którzy lubią ogórki z nutką ostrości. Y, Ogórki nazywają się piekielne, no są naprawdę bardzo smaczne. Y, Ci, co lubią rzeczy pikantne, naprawdę zapraszam na film, bo ogórki są rewelacyjne. Bardzo proste w przygotowaniu, a później odwdzięczają się nam naprawdę rewelacyjnym smakiem. A ogórki, jakie będziemy potrzebować, to takie właśnie potrzebujemy małe ogóreczki. Proszę zobaczyć, to są małe. Tutaj pokażę, tutaj są większe. Takie możemy kisić, możemy robić na słodko, konserwowe. A my potrzebujemy takie właśnie małe ogóreczki i takie właśnie ogórki sobie zaraz zerwę i z nich właśnie e, zrobię. Chciałbym jeszcze Wam tutaj pokazać w tle. Tutaj mam pomidorki, także jak tylko e, pomidorki zaczną mi dojrzewać, obiecałem Wam, zrobimy film e, suszone pomidory w oliwie z oliwek. A teraz wracamy do ogórków, no to zaczynamy. I ogóreczki mam zerwane. Zerwałem wszystko, co miałem i teraz musimy sobie przebrać. O, takie są najlepsze, taki też jak najbardziej, ale na przykład takie, no to już są dobre jako konserwowe, na słodko, do kiszenia. Także my teraz wybieramy sobie tylko takie właśnie małe ogóreczki. Ogórki już mam przebrane, wyszło mi tutaj mniej więcej około trzy kilogramy, dokładnie chyba trzy kilogramy sto. Ale załóżmy, że mamy tutaj trzy kilogramy. Kilka mam takich troszeczkę większych ogórków. Oczywiście z takich też możemy zrobić, po prostu z większym ogórkiem będzie trochę więcej krojenia. Bo na przykład z takim malutkim ogórkiem tego tylko na pół przecinamy i ogórek, ogórek będzie dobry. Yy, ogórki teraz sobie yy, umyję i po umyciu zamoczę sobie we wodzie zimnej na około jedną godzinkę. A w międzyczasie jeszcze powiem, co będziemy potrzebować. Trzy głowy czosnku. Moje głowy są takie dość nie za duże, dlatego ja mam trzy. Jeżeli będziecie mieli duże głowy czosnku, wystarczą dwie. Będziemy potrzebować olej, paprykę chili, sól, cukier i ocet. W trakcie powiem właśnie czego, ile będziemy potrzebować właśnie na trzy kilogramy ogórków. Teraz moczę sobie ogórki i jak tylko ogórki mi się zamoczą, zaraz zaczniemy sobie je kroić. Godzinka minęła. Ogórki już mam odcedzone. Teraz będziemy sobie kroić. Potrzebujemy drugą miskę, do której będziemy właśnie te ogórki sobie przerzucać. Teraz jak będziemy kroić ogórka, już Wam pokazuję. Mamy mniejszy, mam średnie i mam takie trochę o dłuższe. I teraz tak, mały ogórek. Proszę zobaczyć. Tylko wystarczy, że przekroimy sobie go tak na pół. Także jeżeli macie możliwość, to zbieramy same małe ogórki. No ja mam tutaj miks, o, kolejny mały ogórek. Proszę zobaczyć, tylko na pół. Ten ogórek już jest trochę większy, więc tego będę musiał sobie pokroić już na cztery części.
Proszę zobaczyć, o! I na takie słupeczki sobie właśnie musimy kroić. Jeżeli trafi się naprawdę długi ogórek, tak jak na przykład ten już jest naprawdę dość długawy, tego możemy sobie przekroić na pół. No i też musimy sobie go tutaj przekroić na cztery części. Także tak jak mówiłem z początku, im większe ogórki, tym mamy więcej krojenia. Dlatego właśnie ja preferuję pozbierać same malutkie ogóreczki, właśnie jak taki. I wtedy taki ogóreczek tylko przekrawamy na pół i proszę bardzo, gotowe. No to kroimy tak teraz trzy kilogramy ogórków. No i ogórki pokrojone. Tak to właśnie powinno wyglądać. Jedne troszeczkę większe, drugie trochę mniejsze. Nie ma to żadnego znaczenia, tutaj się nie musimy kurczowo trzymać, że musimy tu idealnie kroić. Po prostu musimy pokroić sobie w takie e, słupeczki. No i teraz na te trzy kilogramy wsypuję tutaj e, sól. Soli mam tutaj cztery duże łyżki. Zważyłem około osiemdziesiąt gramów. Posypuję to solą i teraz to musimy dobrze wymieszać. O, tak będzie nawet lepiej. Dobrze to musimy przemieszać. Dobrze to mieszamy. Ogórki mam przemieszane. Ogórki teraz odstawiamy na minimum pięć godzin. Nie mniej. pięć godzin to jest minimum. Optymalny czas to jest tak sześć siedem godzin. I ja właśnie tyle będę to trzymał, te ogórki, około sześć siedem godzin. Oczywiście w międzyczasie dwa trzy razy jeszcze je sobie przemieszam. Ogórki już moczę piątą godzinę. Została jeszcze godzinka. No to teraz jest idealny moment, no żeby przygotować sobie pozostałe składniki. Tak jak mówiłem, trzy głowy czosnku, bo u mnie są dość małe. Czosnek teraz musimy sobie obrać. No i czosnek przygotowany, tak jak mówiłem, małe głowy trzy, jak duże, no to dwie. I teraz czosnek musimy sobie tutaj pociąć na plastry. No najlepiej po prostu wziąć sobie tarkę i na tarce właśnie tutaj, na tej części ścieramy sobie. To będzie, mi się wydaje, jedna z najszybszych opcji. No jeszcze ewentualnie moglibyśmy to wrzucić sobie do robota. W robocie byłoby jeszcze szybciej, ale tutaj też tym naprawdę idzie szybko. No i właśnie, o, takie cienkie plastereczki potrzebujemy czosnku. No i tak musimy zrobić z całym czosnkiem, który tutaj mamy. No i czosnek posiekany w salaterce, odstawię sobie go na bok. No i teraz możemy sobie też y, przygotować y, zalewę, którą tutaj będziemy potrzebowali. I na te trzy kilogramy ogórków ja tutaj wleję trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów octu. Ocet spirytusowy dziesięć procent. I teraz do tego octu dodam tutaj teraz cukier. Cukru daję dwie i pół szklanki, czyli mam tutaj około sześćset trzydzieści mililitrów cukru. I teraz ten cukier musimy tutaj dobrze rozpuścić z tym octem i musimy to zagotować. Ja sobie teraz to wstawiam na gaz, zaczynam to rozpuszczać i jeszcze musimy sobie zagotować jedną rzecz, a dokładnie olej. Oleju osiem dużych łyżek, wyszło to mniej więcej około sześć mililitrów.
Olej też sobie tutaj przelewam. I z olejem tak samo musimy olej zagotować. Teraz w międzyczasie y, olej gotujemy na gazie. Oczywiście cukier w occie już się rozpuścił. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wodę. Musimy teraz tą wodę tutaj z tych ogórków odlać. Woda odlana. Jeszcze chwilka, zanim tutaj zagotuje się dobrze zalewa i olej. Wrzucamy sobie czosnek, który sobie pokroiliśmy. I oczywiście dodajemy papryczkę ostrą, czyli papryczkę. Ja mam tutaj dwie czubate łyżeczki. I teraz możemy sobie już to wszystko delikatnie przemieszać. I jak tylko cukier w occie się rozpuści, zaraz też to tutaj dodamy i też przemieszamy. Cukier razem tutaj z octem zagotował się. Wlewamy gorącym, dokładnie tak jak widzicie, można powiedzieć wrzątkiem zalewamy. No i znowu musimy to ze sobą przemieszać. Musimy uważać, bo wlaliśmy tutaj gorące także podczas mieszania, żeby was nie pochlapało, bo wystarczy kilka kropelek, że gdzieś wam spadnie, a to jest naprawdę gorące. A jeszcze teraz za chwilę dodamy olej. Olej właśnie też mi się już zagotował. Skąd wiem, że olej mi się zagotował? Zaczyna mi powoli dymić, więc olej jest gotowy. Uwaga, bo będzie strzelać. O, słyszycie na pewno? Olej dodany i też to musimy teraz wszystko dobrze przemieszać. I oczywiście uważamy, żebyśmy tutaj się nie poparzyli. No i teraz oczywiście po przemieszaniu ogórki znowu odstawiamy, bo one są teraz tutaj bardzo, można powiedzieć, yy, gorące. Oczywiście od tej zalewy, od oleju. Teraz znowu sobie ogóreczki odstawiamy. Najlepiej jakbyśmy sobie je odstawili na około cztery pięć godzinek, nawet możemy śmiało drugie sześć godzinek sobie te ogórki odstawić. No tak te ogórki właśnie się robi. Po sześć godzin dwa razy musimy sobie je odstawić. Ale w tym czasie oczywiście możemy sobie robić na przykład inne przetwory. Na przykład ogórki kiszone, ogórki na słodko, ogórki konserwowe. Są na moim kanale, także zapraszam. Playlista, robimy własne przetwory, no tam znajdziecie naprawdę wiele wspaniałych smakołyków. No ja mam przemieszane, odstawiam, oczywiście odstawiam w chłodne miejsce, nie musimy tego odstawiać do lodówki. Wystarczy, że postawimy gdzieś na podłodze, na betonie, gdzie nie jest gorąco. I pamiętajmy, w ciągu tych kilku godzin, sześciu, pięciu, żebyśmy to jeszcze chociaż z dwa, trzy razy przemieszali. No i kilka godzin czekania.
Ogóreczki tu już ładnie sobie przeszły. Naprawdę warto, warto poczekać. Nawet jeżeli nie jesteście zwolennikami pikantnego, zróbcie chociaż sobie kilka słoiczków dla samego smaku. Posmakujecie, jakie to jest naprawdę smaczne. Przemieszałem teraz to dobrze. Teraz pozostało mi tylko ponakładać to w słoiki. Tak musimy ponakładać, żebyśmy u góry mieli tylko zalewę, tak żeby ogórki nam tutaj u góry nie wystawały. Wkładamy sobie najpierw ogóreczki. To będzie naprawdę, uwierzcie mi na słowo, to jest bardzo, bardzo pyszne. O, ogórki mam włożone, czosnek, wszystko jest i teraz dolewamy. Tutaj zalewa. Proszę bardzo, pierwszy słoiczek gotowy. Napełniamy tak teraz sobie wszystkie słoiczki. A jaki zapach się wyśmienity unosi, naprawdę. No i słoiki mam tutaj zapakowane. Pozostało mi teraz tylko pozakręcać. Wytarłem je sobie trochę, bo były trochę umoczone od tej zalewy. I teraz jak zakręcimy słoiki, jak myślicie, co teraz z tym zrobimy? Ano to właśnie, że nic nie zrobimy. To już jest produkt gotowy. Tego nie pasteryzujemy. Naprawdę, ja tutaj sobie teraz nie żartuję. Nie pasteryzujemy. Mamy tutaj ostrą paprykę. To jest tak wszystko zrobione, że tutaj nic się nie zepsuje, a będzie naprawdę yy, pyszne. Zostały mi dwa słoiki do zakręcenia. Odstawiamy sobie teraz to najlepiej do piwniczki, gdzieś w chłodne miejsce. One sobie popracują, przejdą sobie i za kilka tygodni możemy już otwierać pierwszy słoiczek i smakować. To jest naprawdę rewelacyjne smaku i uwierzcie mi, to nie jest y, aż tak mocno ostre, jak mogłoby się y, wydawać. Naprawdę bardzo smaczne, bardzo polecam. No mam nadzieję, że wielu z Was właśnie skusi się na zrobienie takich ogórków. Napiszcie mi później w komentarzu, jak Wam smakują te ogórki, jeżeli jeszcze ich nie robiliście. Pamiętajcie zostawić łapkę do góry, zasubskrybować mój kanał, jeżeli podobają się moje filmy. No życzę Wam teraz dobrego wekowania. Zapraszam na moje kolejne odcinki. Do zobaczenia, cześć!